Jej! Stadion Kościelny!
O, nie bez powodu ten szał radości. Dzisiaj czas na najbardziej przez Was wyczekiwany poradnik. Jest to ewolucja, która jest moim cudownym fundamentem mocnych kombinacji. Nie jest to coś prostego, potrzeba wiele treningów i perfekcyjnie opanowanych podstaw. Sztuczka, która wzbudza ochy i achy wśród freestylerów, ale głównie achy, bowiem jest to AHTATW, dwukołowiec w alternatywie. Trik, dzięki któremu będziemy skakać jak gazela. Czas na poradnik do mojej ukochanej sztuczki. Przyjrzyjmy się dokładnie, jak ten nasz AHTATW wygląda. Efektowny, dynamiczny, na dwie nogi i jakże śliczny. Nad tym dwukołowcem musimy poświęcić masę czasu na treningi. Tego nie zrobimy w jeden dzień, tydzień czy miesiąc. Podkreślam, że ten trik należy już do bardziej zaawansowanych. Rozpocznijmy naukę. Ale stop! Zanim rozpoczniemy naukę samego achtatwa, tak jak wspomniałem wcześniej, niezbędne są nasze fundamenty, by samego achtatwa zrobić. Bez fundamentów budynek nie ustoi. Tak samo jak nasz AHTATW bez opanowanych podstaw. Co należy opanować? Oczywiście opanujcie samego achtatwa nie w alternatywie na lewą i prawą nogę. To jest ten najważniejszy ruch do samego achtatwa. Oczywiście takie podstawy jak hopy na ilość, atwy na prawą i lewą nogę, tatw do opanowania zahaczenia piłki, podstawowy dwukołowiec, jakim jest latw i ważna sprawa, Abbas oraz Timo. Dzięki tym trikom nauczymy się pierwszego kółka achtatwowego. W Abbasie oraz Timo ćwiczymy pierwsze kółko na zewnątrz i za pomocą tych sztuczek wyrobimy szybkość pierwszego kółka, no i do lepszego panowania nad piłką krosy z połączeniami w N T. Dobrze, mamy podstawy. Co dalej? Do wykonania achtatwa piłkę należy wybić mniej więcej na wysokość pasa lub brzucha. Skok do achtatwa musi być energiczny. Gdy wybijamy piłkę, musimy momentalnie skoczyć. Poćwiczcie to, bo w innym razie nasze próby będą wyglądać następująco. No, wygląda to dosyć nieudolnie. Także pamiętajcie o szybkim wyskoku. Nie czekajcie. Pierwsze kółko musi być bardzo szybkie, najlepiej tupnąć szybko jedną nogą o ziemię. I tutaj kłaniają się nasze podstawy. Dobra, dobra, <laughs> dosyć kaleczenia tego triku. O Jezu. Tak wygląda prawidłowy AHTATW. Po wykonaniu tego najtrudniejszego, czyli wyskoku z obiema nogami, pamiętajcie o momentalnym prostowaniu palców, bo w innym razie podbijemy ten trik w przód i nasze próby będą wyglądać w taki oto sposób. Kłania się tutaj umiejętność wykonania T B. Zapraszamy do poradnika. Gdy jesteście w locie, starajcie się nogami jak najszybciej wylądować, by zdążyć za spadającą piłką. Oczywiście, jak to we freestylu, staramy się wykonać daną ewolucję na prawą oraz lewą nogę. Mam świadomość, że niezwykle trudno jest nauczyć się sztuczek na słabszą nogę i może być to frustrujące, monotonne, ale zapewniam Was, umiejętność wykonania ewolucji na słabszą nogę zaowocuje nam w przyszłości.
Ahtatwa trzeba wypielęgnować, nie wystarczy po prostu go raz podbić i o, umiem ahtatwa. Nie! Musimy długo go trenować i wiele razy go podbić, znaleźć w tym swój rytm, swój sposób, by ten ahtat był opanowany. I właśnie, by lepiej opanować naszego ahtatwa, zalecam wykonać jak najwięcej go w kombie. Polecam, uczucia są przednie podczas wykonywania tego komba, jakbyście latali. Zresztą sami wyglądacie wtedy, jakbyście latali. Świadkowie potwierdzają. Teraz coś trudniejszego, postarajcie się zrobić ahtatwy na ilość. Jak zrobić dwa ahtatwy z rzędu? Pamiętacie, że do wykonania ahtatwa trzeba momentalnie skoczyć po wybiciu pierwszej kapki. Tak samo jest po pierwszym ahtatwie. Zanim wylądujecie po pierwszym, musicie już być gotowi na drugiego. Nieważne jak piłka się odbije, trzeba szybko wyskoczyć. Wtedy zdążycie z następnym ahtatwem. Teraz czas na mój chleb powszedni, coś co ja kocham, uwielbiam i szanuję. Cross ahtatw. Ach! Połączenie, które wzbudza największe emocje. Jest niezwykle efektowne i nie należy do prostych połączeń. Musicie wykonać crossa na bardzo niskiej wysokości, tupnąć nogami właśnie w tym momencie. To tupnięcie nada nam większej prędkości do wskoczenia ahtatwa. Bardzo fajne połączenie na zakończenie komba, bardzo je lubię. Jeśli cross ahtatw nie będzie wam już straszny, podnosimy poprzeczkę. Tatw ahtatw N T. Tatwa wykonujemy bardzo podobnie jak naszego crossa z poprzedniego komba. I tak samo jak w poprzednim połączeniu momentalnie wyskakujemy do dwukołowca w alternatywie. To samo możemy zrobić z atatwem N T. Dobrze, zapraszamy do nauki latwa, bo mamy tutaj ciekawe połączenie. Alternatyw dwukołowiec po dwukołowcu. W taki oto sposób. A teraz zaskoczę was. Coś niecodziennego dla mnie. Proszę się przygotować na szok. Achtat po amatwie, o tak, jak pięknie, zrobił to, zrobił! Właśnie jeszcze w taki sposób możecie wykorzystać ahtatwa. Mam jeszcze dla was jedno połączenie, zapomniałem je nagrać, ale macie urywki z moich treningów, jakie wykonuję. Ahtatw po abbasie. Możecie go zrobić w in lub w oucie. Bardzo fajne połączenie w środku komba albo na zakończenie go. A na koniec wisienka na torcie. Pierwszy ahtat Michalixa. Zobaczcie na ten szał radości i świetną celność Michalixa. Ała.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think
No i to jest mój pierwszy ahtat w życiu. Długo go trenowałem, bo dwa lata, ale dzięki kilku poradom od Justka zdołałem go zrobić na dosyć przypadkowym meetingu z nim w Błaszkach. Jeśli chcecie zobaczyć filmik z meetingu, link macie na ekranie.
No i to tyle. Pamiętajcie, że AHTATW to bardzo trudna ewolucja. Nie zniechęcajcie się, zresztą nigdy nie macie prawa się zniechęcać. Freestyle to trudna sztuka, ale wszystko jest wykonalne. Wszystko siedzi w waszej głowie i nawet nie mówcie sobie, ja tego nie zrobię, to jest za trudne i tak dalej. I nigdy nie zrobicie z takim nastawieniem. Trudne sztuczki wymagają czasu, a gdybyście je potrafili je zrobić po pierwszym treningu, to za nic w świecie nie mielibyście niesamowitej satysfakcji i szacunku do ciężkiej pracy. Osiągają cele ci, co pracują. Rzymu od razu nie zbudowano. I z tą motywacją zostawiam was do treningu. Zapraszam na naszą grupę facebookową BractwoBrosów, gdzie wszyscy nasi widzowie i zaprzyjaźnieni freestylerzy mogą podzielić się swoimi akcjami, prosić o rady albo zadać pytania. Właśnie tam możecie pochwalić się achtatwem, który wykonaliście. Link macie w opisie. Zapraszamy do lajkowania i udostępniania, to naprawdę nam pomoże. Macie również w, w opisie nasz link do Facebooka, tam wszystkie informacje ze świata freestylu. Zapraszamy. Trzymajcie się ciepło, progresu życzę i wytrwałości. Buźki, całuski, hej!